Cześć, witam was w kolejnym gameplayu z gry We Happy Few. Rozpoczynamy tą rozgrywkę. Zakończyliśmy przy Hooligans Camp. Idziemy skopać dupę paru typom. Dobra, i zaczynamy, gdzie skończyliśmy.
Sally would have loved this. We could never get in here.
Ojej, jak głośno. No to lecimy windą, choć to nie jest zbyt mądre wyjście. A raczej wejście.
Lovely day for it.
A lovely day it is. Not many people get this far. It's sort of a test. Someone who gets this far usually puts up a decent fight.
In the arena.
I don't suppose there's some way I could be more useful to you alive.
I don't know. Can you juggle?
Well, I can write a lovely poem. I won a prize in school.
Nah. We've already got a bard. First, put your things in that box. Or we'll leave you there to starve.
No dobra, dawajcie, oddam ten ekwipunek.
Gird thy loins for the moment of truth.
Dobra.
For it is upon you.
Lecę tam się bić. Dobra, dam radę. Bez szpadla. Z pięściami.
That was bloody incredible, wasn't it?
Ale on drze japę.
This is the best circus we've had in weeks. Our newest gladiator comes direct to you from City Hall, according to his wallet. Ladies and gentlemen, will you please welcome warmly Arthur, King of the Parade!
Cześć, cześć, witam was.
Let's see if he can keep blood off that lovely suit, especially his.
Uhu.
<laughs>
Przerąbane.
Here, in the other corner, is our two-time winner, Danny Defoe!
Mój przeciwnik.
Now, lads, choose your weapons. One is quite lethal.
Co bierzemy?
The other will just give the other chap some bad dreams.
Maczugę chyba, nie? Nie będziemy go zabijać. Tego ogłusza, tego może chyba zabić.
Up to you.
Nie? Tak mi się wydaje.
That padded one doesn't look nearly as effective. How badly do I not want to kill good old Danny?
O, nie będziemy złymi ludźmi w tej grze.
And Danny's picked the lethal one. That's cheery.
Hey, tall guy, I got great odds on you. Don't fuck it up. He's going to come on strong with that lead pipe. You're going to want to block that.
It's time! Try shoving him, he'll drop his guard.
Dawaj, dawaj.
Try shoving him, he'll drop his guard.
Je, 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 je. Dobra, bo mi się stamina skończy. Uspokój się.
And it looks like Defoe is quits.
Biorę cię tam. Poczekaj tutaj na mnie, okej?
Hey, catch you later!
Aha, mogłem rzucić danym. Dany, chodź, idziemy. No, będzie dobrze, Dany. Chodź. Spokojnie, Dany. Zobacz, tam będzie spoko.
Let's all wish him well on his journey.
I've got a sinking feeling.
A, super.
Oh God, this on. Oh God.
Danego mi uszkodzisz, debilu. Zobaczmy, co oni tu mają. O ty, Dany, skrywałeś tutaj ekwipunek jakiś. Nic ciekawego, ale mamy tutaj coś takiego. Chyba tutaj, no. Lecimy.
There's some sort of vent. Wonder if I can pry it loose. I'd need a jimmy bar. I suppose now that no one is actively trying to kill me, I ought to be on the lookout for a motoline dispenser.
O. Zobaczmy, co my tu mamy, bo jeszcze nie patrzyłem. Health beer. Ale tutaj kosztuje 3. To kosztuje też 3 ogłuszenie. Czyli mocniejsze ciosy z łapy. Duszenie. Tu będzie taki chyba, że z dużą charyzmą. Charyzma typowa. Tutaj mamy rzucanie ciałami. I więcej chyba daje mi życia, tak? Feel better, tak. Jak zjem. Dobra, na razie nas stać z tego, co widzę na to. Więc bierzemy. I okej.
I suppose now that no one is actively trying to... I better figure out how to get rid of him real quiet like. I definitely don't want a crowd.
O, musimy być cicho. Raz.
It's not you, it's me.
Dobra, gościu, słuchaj. Myślę, że ci się tu spodoba. Czy wolisz na kropie? Nie, no dobra. Leć tutaj. Żegnaj.
Dobra. Chodź, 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 do kolegi dołączysz. Tutaj jest twój kolega, pogracie sobie w karty albo w co innego, co wy tam gracie. Okej? Myślę, że będzie okej. Prawda? Dobra, nara. Co?
It's better this way.
Słuchaj, tutaj jest taki fajny kanał, posłuchaj. I tutaj jesteście wy wszyscy. Trochę miejsca mało się już coraz robi, więc mniej robi, ale będzie okej. Trzymajcie się. Hide body. O. Nie, no dobra. Nie będę cię tak samego zostawiał, nie? Lecisz do kolegów. Troszkę mało miejsca się robi, ale może się jeszcze zmieścicie, co? O, jest w porządku.
There we go. Motoline. Pure resublimated dimotoline. The fuel of...
Mamy zasilanie, tak? Purchase spending. No to wiem, wiem, ale tu nikogo nie ma chyba już. Tu gra muzyczka. To jest exit. O, widzisz, tu mogę wyjść. Ale ja jeszcze nie chcę.
I think that's everything I had when they jumped me.
Ja jeszcze nie chcę wyjść. Czy my znajdziemy tu coś ciekawego? Coś tu jest.
I guess I can go to that hamlet and give that chap his medals and he'll give me the card I need to cross the bridge.
Mhm. Okej, chyba wszystko. Chyba zdobyłem, nie? Zdobyłem to, co... A co ten gościu w ogóle chciał? Zobaczmy. Co ja podniosłem. Te medale, nie? No, to są jego medale. Czyli dobrze zrozumiałem, okej. Mamy medale i idziemy mu oddać.
If I crouch, I bet I can disappear into those bushes.
Zaraz będziemy kombinować, ziomeczki. Ile ich jest?
Please don't struggle.
No dobra, trzymaj.
Leave us alone, you bastard! Fuck!
Dobra, słuchaj gościu. Nie chciałem tego używać, ale metalową rurą już nie przeżyjesz. Więc żegnaj. Żegnaj. Żegnaj! No. Artur, złodziejaszku ty. Mistrzuniu. Co to znaczyło, jo?
It occurs to me that the locals may not be all that welcoming. Oh dear, let's try not to get killed, shall we?
To jest jakiś typo.
Hello? Anyone out there?
Are you a tourist? You're dressed like one.
Shit.
Slumming it, are we? Must be nice to have a closet.
Over here, over here. You want to get thrashed?
Come in!
Kurde, co oni mi chcieli zrobić?
Come in!
No jestem już, jestem.
God, you're new here, aren't you? From the parade?
Yes. Well, How could you tell?
<laughs> Yeah. I'll tell you how to survive your next 5 minutes, and in return you'll give me your socks.
That's outrageous.
Your funeral.
Zabrała mi skarpety?
Why are they so angry?
Because that suit you're wearing reminds them of all the jolly, proper, decent wellies who drove them out of the homes in the village. And now we're all cold and tired and starving to death. You better get a nice sharp rock and rip that to shreds.
My uncle gave this to me for Christmas.
Or they'll rip you to shreds.
Shit. I hadn't thought there would be so many.
Yeah, it's like the latest groovy nightclub, isn't it? People get a bad batch of joy, and it like flips a switch, and they can't take joy anymore. So they get chased out of the village. Been a lot of bad batches lately.
So what happens if I rip up my suit? They invite me over for tea and biscuits.
Then they really won't give a damn what you do, so long as you don't take things that don't belong to you, or go up and punch someone in the nose. Now you can survive the next 5 minutes. Cheerio!
No, to dziękuję bardzo. Artur, co ty się tak denerwujesz? Skarpety ci tylko zabrała.
I got your medals.
A, tu jesteś.
Thank you. You don't know what these mean to me. To know that some of us fought. To know that I fought. You're probably too young to remember. We stood tall in those days. In 42, we threw them back into sea. Then they came back in 43. It weren't the same.
I hate to be a bother, but the card to get across the bridge?
Right. Oh, of course, yeah, sorry. Forgive an old man his memories. Well, good luck.
I've got this key card and I can power up the gate with the power cell.
No, dzięki.
I guess I'm ready to... A safe. I suppose if there's something valuable in this house, it ought to be in here.
Where does the fog come from? That's the answer to everything.
Dobra, wzięliśmy coś, co tam było. Craft a torn suit, okej. Chyba że o to chodzi. Tak? Craft a torn suit. A, torn suit. Okej. No to robimy, crafcimy.
I don't think my suit is decent anymore.
Falling apart. The centre cannot hold.
I could wear it around the garden district, but proper folk will have me pegged for a wastrel.
I co, mogę teraz wyjść?
I suppose he's just another rotten downer like us.
Status in their hands.
Welcome to the bloody garden district.
A, teraz mnie biorą za swojego, bo mam
What a waste of time.
inne ubranie, tak? Bez sensu. Dobra, nieważne. Czemu płaczesz?
At least we're alive, right?
Sometimes I hear horsemen at night.
Mhm.
It's the four, isn't it?
Well, nothing lasts forever, does it?
Stay away from the ones with the plague. It's a terrible way to die.
Dobra, będę pamiętał. A ty ze mną pogadasz?
You all right?
It's best not to fight if you can help it.
Wszystkie wyglądają tak samo.
Shove 'em away and just... I try not to talk about the...
No to sama, to jest ta sama. Jedna? Taka sama? Hej, pokaż ryjsko. No to sama. O, inna twarz. Pogadasz ze mną?
Didn't we go to school together? Miss Byng's class.
It's strange. There's things here you could never find in Hamelin Village.
Mhm. Tutaj nie wejdę. Zobaczmy więc. Idziemy do train station chyba już, nie?
No kurde, no usiądź na to krzesło. Ej. Słyszysz? Felicity? Roland? Ale lagi. Glicze. Glicze, liczę. Zliczyć nie mogę. Biorę sobie węgiel, chłopie. I jadę po następny. Ziomek. Yo. Tu byłem. Tu byłem. Kurde, wysokie to wszystko. Idę stąd. Dziwnie tutaj. Let's go. Uuu, mogę coś kupić. A mogę sprzedać? Kupić tylko. No to gorzej, gorzej, gorzej. Czyli tu mamy maszynę do kupowania. Dobra. Fajno. Ekstra. To wchodzimy.
Bloody hell, I'd forgotten about the revolvers. If I go through without taking my joy, I'm going to get spanked. I better run like hell when it lets me out. Oh dear.
Coś się stało, ale nie wiem co.
Well, it's time to...
Dobra.
One bridge down, and I'm off to the train station.
Coś tu znajdę? Nie. Okej. To lecimy.
This is where we hang them, isn't it? They broke into the police station, tried to burn the register so the Germans wouldn't know which kids to take. We didn't want the Germans to be angry, did we? We were so scared, or maybe just so tired. So we hanged them to encourage the others. I wonder if we'd made the Germans take the kids by force instead of bringing them down to the station singing London Bridge, if things would be different now. <sighs> Oh.
Że on to pamięta, teraz sobie przypomina. A, żeś żygnął.
I hope that's the worst thing I remember, says the chap heading to the train station. Oh, what lovely memories are waiting for me there. At least I can get on the train tracks there and get the hell out of town. Now I just need to find the train station. I ought to be able to see it from a distance.
O, cmentarz. Zerknijmy. Tak wyglądało jak cmentarz, ale to chyba nie jest cmentarz. Chociaż...
Sprawdźmy, co tu jest. Nie wiem, co ja robię. No zaraz się okaże. Co nas tam czeka? Co czeka na Artura Człeka?
Odd. Why are there cables coming out of that painting? Why does I wonder if it's powered by that switch in the other room?
Tu mam ile błędów mogę pomylić. A, dobra. Dobra. Teraz gwiazdka, gwiazdka, damy gwiazdkę. Nie, to nie gwiazdka. Kółko też nie, kwadrat nie, to to. Jest! Okej. Udało nam się znaleźć tajne przejście. Czekaj, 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 zanim wejdziemy tam. Dobra, wchodzimy, zobaczymy. To chyba kolejne miejsce do szybkiej podróży, co?
What have you got?
Tu można kupić. Tu możemy się przespać. Kurde, przydałoby się światło, co? Może gdzieś tutaj można zapalić światło, co? Mamy stół. Nawet dwa. Dobra, światło jest.
<clears throat> Well, you've made your bed, Arthur, haven't you?
Dzięki śliczne za oglądanie kolejnego gameplaya. Zapraszam was na kolejny, to już trzecia część będzie. I zobaczymy dalsze historie związane z Arturem. Trzymajcie się, na razie.